Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie. Ja myślę, zanim przejdziemy do uroczystości, proszę o odśpiewanie hymnu narodowego.
Polska nie zginęła, pięknie my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Ma.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Dziękuję. Panie starosto, panie, panowie. Serdecznie witam wszystkich Państwa na dzisiejszej uroczystości, która w sołectwie Brzeźno Szlacheckie niejako rozpoczyna obchody setnej rocznicy odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. Gdy ona rodziła się w listopadowe dni tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Józef Piłsudski wysłał telegram, w którym powiadomił narody świata o istnieniu niepodległego państwa polskiego. Odrodzony kraj nie miał jeszcze konstytucji i nie był uznawany na arenie międzynarodowej. Nie miał także ukształtowanych granic, o które trzeba było walczyć. Owa walka o granice ma także historyczne odniesienie do Gochów, a pamięć o tamtych wydarzeniach zakorzeniła się w tradycji tej ziemi. Pragnieniem kaszubskiego ludu na Gochach było żyć w państwie polskim. Dlatego czynnie wspierali działania utworzonych z patriotycznego powiewu rad ludowych, które powstały z rad parafialnych w Konarzynach, Brzeźnie, Borzyszkowach i Borowym Młynie.
Mimo że zaborca był nadal silny, ryzykując represje, zorganizowali w parafiach wiece patriotyczno-religijne, które stały się zaczątkiem ponadrocznej walki nie tylko o sprawiedliwą granicę, ale także o godność tej ziemi. W Brzeźnie członkami Rady zostali proboszcz parafii ksiądz Władysław Rygielski, Augustyn Lew Kiedrowski, Władysław Rompa, Jan Spiczak, Wincenty Zmuda-Trzebiatowski, Franc Gliszczyński, Józef Domach i Jan Myszka. Niemal od zarania tych działań Brzeźno połączyło swe siły z parafią Borowy Młyn, gdzie proboszczem był ksiądz Bernard Gończ. I na pierwszej manifestacji pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Brzeźnie te dwie parafie wystąpiły razem. Owocem podjętych działań było utworzenie w dniu szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Rady Ludowej Powiatu Człuchowskiego, na której czele stanął faktyczny przywódca Gochów, ksiądz Alfons Szulc z Konarzyn. W składzie jej znaleźli się także mieszkańcy Brzeźna, nauczyciel Władysław Rompa i Augustyn Lew Kiedrowski. Apogeum wydarzeń nastąpiło szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdy, do Konarzyn, po, gdy od Konarzyn po Borowy Młyn Gochy wyraziły swoją wolę bycia w Polsce. Padły strzały, tyczenie granic przerwano, a dzień ten do historii regionu przeszedł jako wojna palikowa. Tak naprawdę wojna trwała od listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Zyskując sympatię Francuzów, Kaszubi na Gochach doprowadzili do korekty granicy. Jej symbolem stały się kamienie graniczne, przy których stanęło wojsko polskie. Warto wspomnieć, iż jednym z wojskowych garnizonów było wówczas Brzeźno. W latach drugiej Rzeczypospolitej organizowano przy granicy patriotyczne festyny, palono ogniska, śpiewano pieśni, a przy słupach stawiano portrety marszałka Józefa Piłsudskiego jako twórcy niepodległości. Wyrażano przy tym pragnienie, by granica po- przestała dzielić polskie ziemie. Tym samym oddawano hołd dla tych, którzy o to walczyli. Dlatego w roku stulecia niepodległości zrodziła się w naszym sołectwie idea, by dla upamiętnienia tamtych wydarzeń odtworzyć jeden z dawnych kamieni granicznych. Dziś w święto Żołnierza Polskiego idea ta została zrealizowana. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się swoim życzliwością i zaangażowaniem do tego, a w szczególności panu Bogusławowi Tomaszowskiemu ze Szczecina, Krzysztofowi Tyborskiemu z Konarzyn, zakładowi państwa Flis ze Stradzewa koło Choszczna, saperom z Drawna, panu Andrzejowi Szutowiczowi, sołtysowi Bolesławowa Adamowi Buchholz i mieszkańcom Brzeźna, a w szczególności Janowi Myszka, Czesławowi Tybora i Piotrowi Wolskiemu.
Dziękuję również władzom gminy Lipnica, panu wójtowi, za wyrażenie zgody na umiejscowienie tego kamienia. Szanowni Państwo, pośród walczących o sprawiedliwą granicę straszna niemiecka zemsta dopadła księdza Alfonsa Szulca z Komarzyn, księdza Bernarda Gończe z Borowego Młyna i wójta gminy Brzeźno Augustyna Lewkowickiego. Wojny nie przeżyło wielu strażników granicznych, którzy pełnili służbę w Komisariacie Straży Granicznej Brzeźno, łącznie z komendantem Czesławem Chludzińskim. Ogólnie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć z grona mieszkańców ówczesnej gminy Brzeźno zginęło bądź zostało zamordowanych ponad czterdzieści osób. Uczcijmy wszystkich minutą ciszy. Dziękuję. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, bardzo proszę. Proszę bardzo.
Witam Państwa. Ten dzisiejszy akcent patriotyczny nie jest przywracaniem dawnej granicy. Nawet w żartach nie powinno to paść. Ma ten symboliczny kamień przypominać tym, którzy tu będą przechodzić, przejeżdżać, dać chwilę zastanowienia, refleksji, dlaczego to tutaj ma miejsce, co tu się działo sto lat temu. I wówczas może dotrze do umysłu, że sto lat temu trzeba było mieć Ausweis, żeby tu przekroczyć ten teren. Dzisiaj nie potrzebujemy ani paszportu, ani dowodu, no chyba że jest jakaś kontrola wyrywkowa, ale generalnie możemy poruszać się po praktycznie całej Europie bez granic. One są symboliczne, ale w tamtych latach musielibyśmy przejść przez kontrolę graniczną, przez wojskowych, którzy, graniczników, którzy pilnowali, aby nie przejść, nie przekroczyć tego terenu. Kaszubi z tych stron byli szczególnie dotknięci wojną i granicami. Mówi się o rozbiorach Polski, o stu dwudziestu trzech latach nie, braku niepodległości. My natomiast mieliśmy sto czterdzieści osiem lat tej historii, bo już od pierwszego rozbioru tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku tej niepodległości nie mieliśmy. Tym bardziej musimy podkreślać te nasze akcenty tutaj na Kaszubach, że to sto lat niepodległej obchodzone w całej Polsce w tym roku już dla nas będzie trwało trzy lata. Oby nigdy te granice nie zostały przesunięte lub wznowione. Niech żyje niepodległość.
Dziękuję. Poproszę teraz pana starostę i pana wójta o odsłonięcie tablicy pamiątkowej. Tablica, która została umiejscowiona w tym miejscu, głosi następujący napis. W tym miejscu w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przebiegała granica Rzeczypospolitej Polskiej z Niemcami. Kamień graniczny numer sto siedemdziesiąt trzy odtworzono jako pamiątkę w setną rocznicę odzyskania niepodległości. Sołtys i mieszkańcy sołectwa Brzeźno Szlacheckie, Stowarzyszenie Saperów Polskich, Nowe Brzeźno, dwa tysiące osiemnasty.